Artystyczna mapa miasta, ujęcie trzecie. Pracowni państwa Szypułów.
Zupełny przypadek, że zająłem się rzeźbą i spróbowałem, okazało się, że to potrafię. Inspiracją oczywiście była żona, która zajmowała się malarstwem na szkle wcześniej. Ja jeździłem z nią na kiermasze, wiedziałem, że bierze udział w konkursach sztuki ludowej. No i postanowiłem spróbować już tak zupełnie na poważnie. Oczywiście brakowało mi czasu, pracowałem zawodowo, ale każdą chwilę, jaką po prostu miałem, to próbowałem rzeźbie. I taki początek to była taka pojedyncza rzeźba, Święty Paweł, nawet tą rzeźbę tutaj mam. I zostawiłem sobie na pamiątkę i tak mnie to zainspirowało, że coraz trudniejsze rzeźby robiłem, coraz bardziej rozbudowane, no i wielopostaciowe już później i płaskorzeźby. No i uważam, że dobrą drogą poszedłem i fantastycznie sobie radzę z rzeźbą w tej chwili. Będąc na emeryturze mam więcej czasu. No i zresztą można to zobaczyć, moje efekty.
Oprócz żony, czy jacyś artyści zainspirowali pana do tworzenia?
I to właśnie, że nie. Sam od siebie zacząłem i stworzyłem sobie własny styl, własny jakby wizerunek mojej rzeźby, własne cięcia, no bo o tym się mówi, że rzeźbiarz to ma swoje cięcia. <laughs> I nie wzorowałem się absolutnie na niczym, co po prostu na co miałem ochotę, żeby wyrzeźbić, to próbowałem to i doskonaliłem swoje umiejętności.
Mhm. A jaka jest tematyka pana prac?
I ponieważ zostałem zweryfikowany jako twórca ludowy, należę do Stowarzyszenia Twórców Ludowych, oddział Beskidzki, więc są to związane z zwyczajami, rzeźba sakralna, obrzędy, takie bardziej rozbudowane płaskorzeźby, świętojańskie sobótki na przykład, Andrzejki. Zresztą to można zobaczyć u mnie w pracowni, tego typu prace, zawody, kowale na różne sposoby. No i tak po prostu związane ze wsią, mimo że w mieście mieszkam, ale urodziłem się w Zabrzegu, nieopodal. I na przykład kuźnia to moim takim ulubionym tematem jest i bardzo lubię tym, dlatego że wujek miał kuźnię w Zabrzegu i po prostu ja tam często przebywałem i to mi tak pozostało trochę.
Dlaczego wybrał pan drogę rzeźbiarstwa?
Znaczy ja pracowałem zawodowo, ale twórcą ludowym zostałem jakby opodal już później, dosyć późno mogę powiedzieć, bo to w 85 roku spróbowałem właśnie tej rzeźby. A taką rzeczywiście drogą rzeźbiarstwa to już emerytura, na której jestem 8 lat w tej chwili i bez reszty się tym zajmuję. No jest to moja pasja, można powiedzieć, i lubię to robić, lubię być skupiony. Kocham drzewo, jest fantastycznym materiałem i po prostu jest to moja taka pasja, no i droga życiowa, mogę powiedzieć. I dzięki temu można dość sporo osiągnąć. Wiele nagród zdobyłem i takie uznanie, można powiedzieć.
Mhm. Ostatnie pytanie nasze to, kiedy myśli Pan Czechowice-Dziedzice, to?
A to mój dom <laughs> przede wszystkim. Kocham dom, kocham to otoczenie. Mamy tutaj wspaniały ogród pielęgnowany przez żonę. I mam tu zgromadzone drewno i mogę się po prostu wyżyć. Mam do tego warunki tutaj fantastyczne. Zresztą warunki się buduje przez wiele lat z myślą też o emeryturze i o spędzeniu fajnej przygody. A taką przygodą fantastyczną to jest rzeczywiście rzeźba u mnie.
Dziękujemy bardzo Panu za wywiad.
Dziękuję.